Dzień dobry Państwu. Po takich dwóch systemowych, mądrych i błyskotliwych wypowiedziach to w zasadzie nie powinienem wychodzić na środek. Miał zresztą wyjść minister finansów, ale nie dojechał, bo napięcie powinno rosnąć. I tak sobie zresztą pomyślałem o tym ministrze finansów, że jako Forum Empowerment spotkamy się z nim, że doprowadzimy do spotkania. Myślę, że może to być ciekawe, bo ja też bym chciał zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w tym, w tej, w tej, w tym, że zawsze są te dwa warianty, jak jest z tą komunikacją, co on naprawdę o tym myśli. Także mam nadzieję, głęboko w to wierzę, że nie za długo do takiego spotkania i to takiego właśnie nie konferencyjnego, nie wystąpienia, tylko takiej po prostu rozmowy z człowiekiem. Tak, tak, tak. No tak się spiąłem, że muszę coś wnieść do tej konferencji, że...
Ale, ale ustawiliście się państwo już w kolejce może do niego, czy jeszcze nie?
Nie, ja już mam pewien pomysł. Zawsze, e, zawsze ważne jest dojście, proszę Państwa. E, Jak wiemy, w, w, w teorii kapitału społecznego tak naprawdę do każdego człowieka na świecie wystarczą trzy kontakty. Myślę, że do ministra Szczurka też wystarczą może jeden nawet. E, więc myślę, że... E, ale oczywiście to, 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 to myślę, że to jest ważne też trochę też dla rozładowania atmosfery, ale myślę, że to, to też ma swój, swoje znaczenie, takie spotkanie z człowiekiem. E, proszę Państwa, e, no też jak słuchałem Marka Rymszy, to <clears throat> tak myślałem, no, że po pierwsze, że to wszystko jest takie proste, jeden, dwa plus trzy, a po drugie, co jest cztery cały czas. O, co to będzie cztery? No ale nie powiedział, co będzie cztery, to ja Państwu powiem. E, <clears throat> proszę Państwa, tak mi się wydaje, że to cztery to jest e, ważne, to jest droga, że tutaj sobie wędrujemy, jeden, dwa, trzy, e, a, a, a tak naprawdę ważne jest, jak my to robimy, jak my, jak my współpracujemy, jak my idziemy po tej drodze i ta droga. Trochę o tej drodze bym chciał powiedzieć, bo wydaje mi się, że ona jest ważna, bo projekt trwał pięć lat. Ja tutaj stoję przed Państwem może dlatego, że jestem jednym z niewielu, który pamięta początki, więc długo żyję. Więc można by się zapytać, dlaczego tak długo? Pięć lat wprowadzić projekt, kiedy można by pewne rozwiązania zrobić dużo szybciej. Grono ekspertów się spotyka i, i opracowuje standardy, wypracowuje formalne jakieś rekomendacje. Natomiast pani dyrektor już o tym trochę powiedziała, że o wiele tu ważniejsze było spotkanie różnych środowisk, sama metodologia tej pracy, którą żeśmy wspólnie robili, ona ma ogromną wartość, ta, ta droga właśnie. Jakby nawiązując do jakichś takich bardziej politycznych czy naukowych wskazówek, to można powiedzieć, że myśmy tu wypracowali taki wzorcowy model, tak mi się wydaje, jak robić politykę publiczną. To w Polsce się dopiero tego uczymy, polityki publicznej, czyli takiej e, budowania rozwiązań problemów społecznych poprzez perswazję, badania, wiedzę, spotkanie różnych środowisk i dopiero razem to wszystko daje jakieś e, rozwiązania. E, No, ten slajd już się tu pojawiał wielokrotnie. jedenastu partnerów, Centrum Rozwoju Zasobów Ludzkich, Departament Pomocy Integracji Społecznej. Ja, ja reprezentuję jedną z organizacji tutaj umieszczonych, C A L, który ma hasło Odkryj siłę społeczności. I wydaje mi się, że tu powstała pewna społeczność. To mi się bardzo wydaje ważne. To w ogóle fundament tego, tego myślenia o polityce publicznej czy o programie, bo no, po raz pierwszy tak ja doświadczyłem takiego partnerskiego podejścia i współpracy z administracją publiczną. Poczułem się rzeczywiście architektem zmiany. To, to, to niezwykłe doświadczenie. Myśmy się długo uczyli też wspólnie rozmawiać ze sobą, rozumieć się nawzajem. Wydaje mi się, ten proces oczywiście nie jest zakończony, ale wydaje mi się, że jest ogromnie ważny. Wiem, że też dzieje się to w regionach, dzieje się też na poziomie lokalnym, ale wydaje mi się, że ten proces, no, taki jak tutaj przechodziliśmy, dobrze, żeby on się mocno upowszechnił. To jedno. Drugi element, który na tej drodze był bardzo ważny, to właśnie to, że stworzyliśmy, wydaje mi się, udało nam się taką przestrzeń, w której spotykali się akademicy, eksperci, urzędnicy, osoby w trudnej sytuacji, bezdomni, pracownicy socjalni, dyrektorzy. To wszystko to był konglomerat, nie wiem, kilkuset osób, które ze sobą byli, były w dialogu. Naprawdę udało nam się stworzyć bardzo wiele różnych przestrzeń, gdzie żeśmy rozmawiali. Ta rozmowa wcale nie jest ani oczywista, ani łatwa. Dzisiaj zresztą też i jutro będą, będą w grupach będziemy rozmawiać właśnie w gronie i ekspertów, urzędników i jednocześnie osób, które korzystały z wsparcia projektowego. I te punkty widzenia są różne i dobrze, żeby one się ze sobą spotykały, ścierały. I to miało miejsce w naszym projekcie. Wydaje mi się, że to jest kapitalna też wartość i moc tego, że to nie są rozwiązania, które wymyślono za biurkiem, dlatego też musiało to trwać. Była perspektywa <clears throat> makro, patrzyliśmy na, na to z perspektywy całej Polski, Europy, trzeba to powiedzieć, i to jest też jeden z, nie tylko finansowanie było europejskie, ale też i taka perspektywa Unii Europejskiej. Było dużo wizyt studyjnych za granicą. One cały czas są ważne, jak się okazuje, bo często w kontaktach no, też z administracją, ale innym ministerstwem, Ministerstwem Rozwoju, wielokrotnie wskazywałem na przykład, że no, przydałaby się jakaś wizyta studyjna, żebyśmy zobaczyli różne rozwiązania, porównali się. Nie, no już jesteśmy na takim etapie, że już nie musicie jeździć, nie musicie oglądać. Wydaje mi się, że ta wymiana jest ciągle potrzebna. Nie dlatego, że my mamy przywieźć to gotowe rozwiązanie z Francji do nas, ale żeby w ogóle było to spotkanie, wymiana myśli. Czasami oni biorą coś od nas, ale żebyśmy byli cały czas w tej takiej jakiejś relacji. I to w tym projekcie było i tutaj nikt niczego nie zakazywał i to wydaje mi się niezwykle istotne. Ale to nie tylko było spojrzenie europejskie, było bardzo ważne spod, takie spojrzenie od dołu, z podwórka. Ja akurat reprezentuję zadanie organizowania społeczności lokalnej. Dużo u nas w naszym zadaniu działo się właśnie na podwórku. W zasadzie można by powiedzieć, model organizowania społeczności lokalnej rodził się tam pomiędzy trzepakiem a śmietnikiem i, i tam była dyskusja o najważniejszych sprawach. I to trochę żartem, a trochę też mówię, że tak naprawdę było. No, o, o tych liczbach to mówił pan naczelnik Le, Leśniewski. Tego, te liczby są naprawdę duże, ale nie chciałbym na tych liczbach się koncentrować, tylko raczej zwrócić uwagę na to, że taki projekt systemowy, przygotowanie polityki publicznej w takim stylu, gdzie łączymy różne środowiska, to jest ogromne przedsięwzięcie logistyczne. To jest po prostu zarządzanie wielkim, wielkim bytem, gdzie jest wiele różnych elementów. Jak trzeba pojechać, tak jak my na przykład teraz w C A L-u realizujemy, nie wiem, pięćset doradztw w całej Polsce, w samych malutkich miejscowościach. To jest duże przedsięwzięcie logistyczne. Wiele ludzi rozjeżdża się po, po całej Polsce i tym wszystkim trzeba mądrze zarządzać, żeby to się spotkało w jedną całość. Powstaje mnóstwo dokumentów, analiz, jakichś refleksji i tak dalej. I to wszystko powinno się gdzieś synergizować. I co ważne, nie, nie zaciemniać obrazu, nie zamulać nas tym wszystkim, że w pewnym momencie trzeba to odrzucić, te dużo szczegółów i zobaczyć rzeczy najważniejsze. Zresztą te wystąpienia, które Państwo przede mną mieliście okazję wysłuchać, pokazują, że, że udało się zobaczyć rzeczywiście priorytety. Bardzo ciekawym wątkiem, ważnym, wydaje mi się, w pracy, w tej drodze, którą przeszliśmy, jest, są, jest samoorganizacja środowiska. Powstała Ogólnopolska Federacja na Rzecz Rozwiązywania Problemów Bezdomności.
A więc organizacje pozarządowe, których jest więcej, powołały wspólny byt i współpracują. Muszę powiedzieć, że mnie to też ułatwia, bo nigdy nie mogę zapamiętać wszystkich organizacji do spraw bezdomności, naszych partnerów. Każdy ma też długą nazwę, teraz jest jedna organizacja i już można to jakoś <laughs> łatwiej objąć, ale to oczywiście tytułem żartu, ale bardziej wydaje się ważne to, że jest reprezentacja, która może podjąć rozmowy z różnymi, z administracją, z, być ważnym takim aktorem na scenie właśnie polityk publicznych. W ramach zadania organizowania społeczności lokalnej tworzy się środowisko O S L-owców, jak to nazywamy, a więc ludzi, którzy no, pełnią tą funkcję animatorów, być może dojrzeją do stworzenia właśnie odrębnego zawodu. Wydaje się to no, no bardzo ciekawe, tym bardziej, że jak Państwo być może czujecie, wiecie, ta zmiana społeczna, no, największy taki dynamizm ma wtedy, kiedy stoi za nią ruch społeczny, ruch instytucjonalny, ruch społeczny. Wydaje mi się, że to są elementy właśnie ruchu, który może wspomóc zmianę wewnątrzsystemową. Dalej no, powstało, powstało Forum Współpracy Empowerment. To o tym od początku dzisiaj mówimy i to jest bardzo ważne. Ja na poprzedniej konferencji o tym mówiłem, część z Państwa może była, ale Empowerment, no długo zastanawialiśmy się, co nas łączy w tym projekcie. Proje- zadania są bardzo różne, różne usługi, różnymi usługami się zajmowaliśmy, natomiast szukaliśmy takiego wiązadła. No i w pewnym momencie pojawiła się ta trójka, o której mówił Marek Rymsza, empowerment, że tak naprawdę chodzi nam o empowerment, rozumiany z jednej strony jako podmiotowość, to, że pewne poczucie podmiotowości, a z drugiej strony też sprawstwo, że nie tylko chodzi, że mamy pewną taką narrację podmiotową, że tak, czujemy się docenieni, ale z drugiej strony, że mamy wpływ, możemy coś zmienić. I, yy, yy, i ten empowerment jest ważny i dla samych yy, osób, które yy, są w trudnej sytuacji, żeby czuli, czuły się podmiotowo i godnie traktowane, a jednocześnie miały poczucie wpływu na swoją sytuację, kontroli nad życiem. Ale z drugiej strony chodzi też o system, o pracowników socjalnych chociażby. Czy oni też czują się podmiotowo i, i, i mają poczucie sprawstwa? No, wiemy z badań i ze spotkań, że z tym nie jest dobrze i nad tym trzeba pracować. I tak samo nie wszyscy my, różne, różne instytucje, organizacje, które w tym obszarze się poruszają, też mamy takie poczucie, że mamy wpływ na sytuację. Po to powołaliśmy Forum Współpracy, żeby o tym rozmawiać, ale też osiągnąć jakiś wpływ na, na rzeczywistość i, i żeby urzeczywistniała się taka idea, że mogą współpracować różne podmioty. W ramach Forum Współpracy w tej chwili działa, jest już szesnaście bodajże organizacji sieciowych ogólnopolskich, od organizacji, które sieciują ośrodki pomocy społecznej, po jest organizacja grupująca szkoły pracy socjalnej. Dzisiaj przychodzi pani dyrektor czy prezes Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, też deklaruje wsparcie, więc portal O P S kropka P L, a więc różne w skali od prywatnej firmy O P S kropka P L po Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i różne sieciowe organizacje tworzą pewną grupę strategiczną, która ma no, tworzyć pewien, pewien szerszy ruch, do którego mogą należeć praktycznie wszyscy, którzy się utożsamiają z tym, że ludzie powinni być godnie i z szacunkiem traktowani. I wydaje mi się, że to ważny ruch instytucjonalny, by tak trzeba to nazwać. Nie, w teorii pedagogiki społecznej jest takie pojęcie ruch instytucjonalny, bo nie mniej społeczny w tym przypadku, udaje się w tej chwili tworzyć. Temu wszystkiemu towarzyszy kwartalnik Empowerment. Wydaje się, że on też jest bardzo ważnym takim komentatorem te, tych zmian, które, w których jesteśmy. W międzyczasie udawało nam się też wytworzyć różne pomysły na to, jak współpracować, jak pracować. W ramach zadania, którym ja byłem, opracowaliśmy taką formułę pracy laboratoryjnej, Laboratorium Innowacji Społecznej. Samą nazwę wymyślił pan Jerzy Gierlacki z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, która, muszę przyznać, przerosła jakby początkowe pomysły i nadała w ogóle nowy kierunek. Laborat- projekt się kończy, a laboratorium będzie dalej funkcjonowało. Stworzono pewną całą filozofię i metodę, metodologię pracy, a wszystko zaczęło się od takich pierwszych przymiarek, a, e, które polegały na tym, no, zróbmy jakąś przestrzeń, w której y, naukowcy, eksperci i praktycy mogą razem y, zastanawiać się nad rzeczywistością. I to się udało. Ciekawe w projekcie było to, że chyba to pierwszy projekt w Polsce, w którym y, y, promocję robiono poprzez film fabularny. Zresztą bardzo dobry film, wysoko oceniany na różnych festiwalach, serial Głęboka Woda. Nie wiem, co o tym Państwo sądzicie, ale ja nie za, nie za wiele sądzę, muszę przyznać, bo nie mogłem obejrzeć prawie żadnego odcinka, bo wymiękam po prostu w trakcie. One są jednak mocne, te, te odcinki i no właśnie pokazują całą tą głębokość tego oddziałania socjalnego. Oprócz tego, o tym mówił pan redaktor, jest też kanał YouTube'owy, gdzie jest mnóstwo impresji filmowych z tego, co działo się w trakcie naszego projektu. Było dużo też w mediach, były specjalne dodatki, niedawno był też dodatek do Gazety Wyborczej. Mnóstwo rzeczy pisano, mówiono w mediach lokalnych i to być może jest szczególnie ważne, bo ważna jest taka narracja ogólna, która jest w krajowych mediach, natomiast no, media lokalne no, mówią o konkretach i konkretach, które można szybko zweryfikować. Jeżeli komuś się pomogło, no to każdy o tym wie i w gazecie nie można nakłamać. Siłą tego, w zasadzie od tego, zacząłem od tego, to był zespół. Tu w trakcie wystawy na Dworcu Centralnym. Z tej okazji odnowiono też Dworzec Centralny w Warszawie i tam żeśmy się spotkali grupą projektową, ekipa zacna. Naprawdę fajnie się w tym zespole, wspólnocie, bym tak powiedział, górnolotnie pracuje. Ja szkoda, że ten projekt się kończy, proszę Państwa. Ja już się tak przyzwyczaiłem, już nie pracuję w projekcie, bo pracowałem już parę miesięcy, a w zasadzie cały czas pracuję w projekcie i w zasadzie on się zaraz skończy, a no, chyba trzeba będzie dalej pracować. I to mówię też metaforycznie, że ta, ta robota, ta droga, ona powinna być kontynuowana i zawsze musi być kierowniczka, proszę Państwa. Agnieszka Beńko, bardzo Ci dziękuję, bo dzięki Tobie wiele rzeczy się udało. Agnieszko, nagródźcie Państwo brawami Agnieszkę.
A jakieś oklaski właśnie.
Trzeba słuchać kierowniczki, myśmy ją słuchali i dobrze, żeśmy na tym wyszli. Dziękuję bardzo.
Bo do, dokładnie taki sam problem był w mojej firmie, czyli prezes Polskiego Radia cały czas się ustawiał w kolejkę do ministra finansów, bo to było ważne i nie mógł tam się doczekać, bo albo w międzyczasie go zmieniano, albo czekał parę lat i w końcu pani Jadzia sekretarka wymyśliła, jak to zrobić. Pani Jadzia powiedziała tak: panie prezesie, a minister finansów to przecież rano przychodzi do radia. On mówi, no to przychodzi, tak raz w miesiącu średnio tam w sygnałach dnia ma swoje okienko i, i odpowiada na pytania dziennikarzy. A kto go doprowadza do studia? A no jakiś tam asystent stażysta. Zwalniamy tego dnia asystenta stażystę. Ja zrobię herbatę zamiast niego, czy tam kawę dla pana ministra. Pan będzie czekał przy wejściu. Wybierzemy dłuższą drogę, żeby dłużej do tego studia iść i studio przeniesiemy z pierwszego na drugie. Pan będzie miał dodatkowe dwie trzy minuty windą, nie po schodach, po schodach powoli. I tak było, szczerze powiem państwu. Prezes się rano ustawił o siódmej i chyba załatwił, bo teraz zauważyłem, że inni członkowie zarządu też się ustawiają, jak są ważni goście. Więc możemy zrobić tak. Umówię panu, zaprosimy pana do radia tego samego dnia, co minister finansów. Pan przyjdzie niby przypadkowo troszkę wcześniej i tam przy tej kawie i, i po drodze to się, to się wszystko da załatwić.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.